Dobry wieczór. Witam Państwa serdecznie w imieniu Warsztatów Kultury za przybycie na wystawę, która otwiera tak naprawdę część wystawową Jarmarku Jagiellońskiego. Jest mi niezmiernie miło gościć Monikę Schmeichel, kuratorkę owej wystawy. Wystawa Zapomniane Tradycje Ludowe Bereniki Kowalskiej. Jest to tak naprawdę, są to tak naprawdę przemyślenia artystki dotyczące różnych pozostałości ludowych, czyli jak sacrum profanum w wierzeniach i tradycji ludowej przenika się. Na wystawie prezentujemy 10 wycinanek, a także sztandary. Dwa duże i 6 małych. Więcej nie będę zabierał głosu Monice i oddaję głos, która opowie dokładnie o poszczególnych dziełach.
Dobrze, może ja zacznę od tego, że również pragnę Państwa bardzo gorąco powitać na dzisiejszym wernisażu. Berenika Kowalska jest artystką niezwykle młodą, absolwentką ASP Krakowskiego w pracowni profesora Zbigniewa Bajka, artystką, która zajmuje się głównie malarstwem, rysunkiem, ale jak również tutaj możemy zobaczyć tkaniną artystyczną i wycinanką. Bardzo często inspirują ją właśnie tradycje i motywy związane z polską ludowością, z tymi wszystkimi wierzeniami i właśnie z przenikaniem się sfery sacrum i profanum w życiu codziennym każdego człowieka. Na dzisiejszej wystawie tutaj mamy przyjemność zaprezentować główny trzon, czyli 10 właśnie wycinanek, jak powiedział już Łukasz, które podejmują tak naprawdę motyw przejścia. Dwa takie motywy, momenty przejścia bardzo istotne w życiu każdego człowieka. Pierwszy z nich to oczywiście są zaślubiny, moment przejścia ze stanu wolnego już do stanu małżeńskiego. Artystka, inspirując się dawnymi tradycjami i wierzeniami ludowymi, przywołała tutaj kilka zwyczajów, które niestety w tym momencie pozostają już zapomniane, albo jak w przypadku oczepin praktykowane, ale w bardzo zmienionej formie. Tutaj wśród tych prac możemy wyróżnić przede wszystkim właśnie pieczenie kołaczy, rozpleciny, wieńczyny, rózgowiny, czy właśnie oczepiny, czyli to symboliczne przejście panny młodej już w stan małżeński i założenie jej czepca, któremu bardzo często towarzyszyło również ścięcie warkocza i tutaj smutek troszkę ze strony panny młodej.
I drugi obrzęd przejścia, tego ostatecznego przejścia, ostatniego momentu w życiu człowieka, w którym towarzyszy mu rodzina i najbliżsi, czyli tradycje związane ze śmiercią. Tutaj możemy zobaczyć właśnie obrzędy związane i modlitwy związane z odchodzeniem, przechodzeniem duszy do tamtego świata. Te wszystkie misteria, które odbywały się w chłopskiej izbie, czyli tak naprawdę sakrum i miejscu świętym dla każdej rodziny, miały znaczenie apotropaiczne. Tutaj przy śmierci było to niezwykle istotne, ponieważ one miały chronić duszę i pomóc jej spokojnie odbyć podróż na tamten świat. Temu służyło na przykład przewracanie stołków, żeby dusza nie krążyła wokół zmarłego, żeby nie chciała do tego zmarłego ciała wrócić. Oznaczanie drzwi domu, do którego zawitała śmierć, dla przestrogi przechodniów, czy również nakładanie śmiertelnicy, czyli tej ostatniej sukni, czy też koszuli lnianej, w której zmarły odchodził już z ziemskiego świata. Drugą część wystawy stanowią natomiast batiki, jedwabne batiki, wśród których widzimy dwa duże sztandary, które są widoczne na tamtej ścianie. One są inspirowane sztandarami pogrzebowymi. Tutaj artystka, jeżeli chodzi o motywy, które na nich zawarła, inspirowała się również wizerunkami Maryi, a nawet nie tyle samymi wizerunkami, co sukienkami nakładanymi na święte obrazy związane z kultem maryjnym. Oraz sześć małych tkanin, sztandarów nawiązujących do sztandarów noszonych przez ministrantów w trakcie procesji. I tutaj jest taka ciekawa rzecz, ponieważ artystka tu łączy świat ten świecki i święte jakby obrzędy i święte znaczenie tych prac, ponieważ kompozycja postaci na tych batikach jest inspirowana starymi fotografiami z domu artystki. Natomiast postaci te nie mają twarzy. Jest to zabieg celowy, ponieważ ich charakter i ich znaczenie określa ornament. Ten ornament ludowy, który łączy postacie, który mówi, kim one tak naprawdę są i co jest dla nich istotne. Myślę, że to tyle z mojej strony. Jeżeli Państwo chcą bliżej zapoznać się ze wszystkimi tymi zwyczajami prezentowanymi przez artystkę, zapraszam do przeczytania również komentarzy, którymi opatrzone są prace, i życzę miłego oglądania.
Ja jeszcze na koniec zapraszam do częstowania się naszym lubelskim cydrem z jabłek polskich, a także do zapoznania się z twórczością artystki i szerszym komentarzem kuratorki, który jest zawarty w katalogu, który jest dostępny przed wejściem. Zapraszam do wystawy.
Nie, tradycja
Bardzo.